Witamy, witamy. Witamy, bo jesteśmy we dwoje. Z tyłu, nie wiem czy widać, goni nas przyczepka. Lecimy na magnes neodymowy z Maćkiem. Pogoda nieciekawa. Kamera sto procent naładowana. Także my już nad wodą. Tam jak widzicie ciemna chmura. Magnes poszedł. I lecimy w kierunku, w kierunku mostu. Pod mostkiem poszukamy i będziemy robić drugą stronę. No ja już mam pierwsze złomki. O! Proszę bardzo, na żywo. Z kawałkiem sztachety. Włożymy na razie na bok.
Coś jest.
Proszę bardzo, pięknie. Jakby się ktoś pytał, to zbieramy na wakacje. O! Maciek jadą po ciebie. Policja! Policja, normalnie policja. Ale kotleciory! O, psy się rozwyły. To jest kłódka. Kłódka z kawałkiem łańcucha.
Normalnie czuć, jak to się przykleja do magnesu. Trzyseta z Magtomu robi niesamowitą robotę. Chociaż dwuseta wcale nie, nie, nie jest gorsza. Zresztą widzieliście, Maciek nie jednego grubasa wyciągnął dwusetą. Proszę bardzo. Grubo. Grubo, grubo, grubo. To trzeba uwiecznić, bo takie kotlety to nie wychodzą co chwilę. <laughs> Patrzcie tu. Ja. Z półtorej kilograma. Co to jest? Jak to narosło? Jakoś, jakaś butelka tu jest. Nie ma w co uderzyć. O, dzisiaj będzie grubo. Dzisiaj będzie grubo. Patrzcie to. Co rzut. Co rzut. Bez montażu, bez cięć. Stoję w miejscu przy wiaderku i dosłownie następna dostawa. To złapałeś tego grubasa?
Co?
Złapałeś grubasa tego?
No, i to pływa.
O, zaczyna kapać. To jest kamień. Też jest kamień. Szkło. Dobra, będziemy się chować. Zaczyna lać. Siup. Co mi się tu przyczepiło? To jest chyba to twój grubas, nie?
O, nie mój gruba.
O, miedziucha. Ale leje. Ale leje. Jak ja nie lubię, jak leje. Ha, ha, ha. Już mam. Porządne branie.
Jak to Zbyniu mówi, niech glina namoka. Pozdrowionka, przyjacielu. Hopa. Pięknie. To będzie później koło wiaderka jeszcze wyzbierać to, co, to, co nie trafię. No, dajesz. Siup. Idę władować pierwsze wiadro. Mhm. Zrobiła się piękna pogoda. Także był, był tutaj sąsiad, który nam sprezentuje trochę złomu. Po to przyjechaliśmy z przyczepą. I... Ale to pokażemy dopiero później. Na razie łowimy. Ubieram plecaczek z liną na plecy i ogień. Uwaga. Mój magnes się obijał? Nie obijał się. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Leżał na dnie i pracował. Eh.
No.
Patrzcie to. O kurde. O kurde. Od czego to zacząć? Jakaś śruba. To na razie położę tu. To jest szok. Za jednym strzałem tyle. To jakaś ramka jest. Ja tylko spuścił. Ale rura. Muszę złapać z boku. Tu jest jakiś pręt. Jakaś szmata. Dobra, dobra.
Ty.
Co?
Idzie.
O kurde. <laughs> Dobrze, że przyczepę mamy.
O.
<laughs> To jest antena, chłopie. <laughs> Ty, czekaj, zaraz ci coś powiem fajnego.
Nawet będzie działać.
To nie, że będzie działać, ale w takich starych antenach, a aluminium, w takich starych antela, antenach yy, te poprzeczki lubią być miedziane. Tutaj jest aluminium. Dobra, odłóż ją tutaj. Później wyciągniemy na przyczepę. Kurde, ja muszę tutaj dźwignąć to. Jest. Jest. Jest jakiś kotlecior grubas. <laughs> Łańcuch. Jest branie.
O, wiecie.
Hmm? No. Coś w stylu wieszaka. Ja cię nie mogę. Patrzcie tutaj pod nogami. Tu pod nogami wrzuciłem.
Pod nogami to.
Metr. Metr dosłownie.
O, coś zaczęło chyba.
Eldorado. O kurde, coś uciekło grubego. Toż to szok. Jest. Teraz żelazo.
Oj, oj. Będzie trzeba znów opróżnić.
No, <laughs> zaraz pójdzie. Teraz ty polecisz.
Dobra.
Patrzcie to. No, jakbym pod skupem złomu dosłownie. Rzut i już czuję, że jest ciężko. To jest szok. O, tu jest, tu jest gruby kotlet. O, klamka.
Mocno. Tak. Ma. To to to. Kółeczko.
Jakaś kotwa albo coś. To jest dosłownie Eldorado. Teraz mi wyszedł bumerang z pieca. Kawał żeliwnego ruszta. I powoli, jak widać, wiadro się zapełnia drobnicą i grubszymi kawałkami. Macie wyciągnął takie jajeczko, niespodziankę. I tutaj jest miedziucha, ale najlepsze to, że przyciąga magnes. Zobaczmy. Obstukajmy. Co to jest?
Coś od czego?
O, o byłaby awaria. Nasze stanowisko
No, gałąź zaczyna.
się kończy. Mhm.
To tak, to wiadomo.
Coś w środku jest stalowego, ale dookoła jest miedziucha. Nie wiem, co to jest.
Daleki.
Nie mam pojęcia. No. Co to, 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 to jest?
O. Wygląda jak wiadro w sumie.
Wiadro? Wiadro z pełne gwoździ. Teraz już wiemy. I patrzcie, trzyseta tego nie łapała, dwuseta dała radę.
Toż to szok. No i co? Kończymy. Było zajebiście. Mega dużo złomu. Rzeczka wyczyszczona. Tutaj jeszcze grubasy. Podaj wiadro. No, tu jest, żebym się nie obsunął, bo ten, ten brzeg jest niepewny.
Myśl. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Spokojnie.
Spokojnie.
Damy radę.
Oh yeah. O kurde. Tu jest za trzydzieści parę kilo. Albo czterdzieści. Huh. Dobra, za chwilę pokażemy, ile jest wszystkiego. No i tutaj taki prezent dostaliśmy. Tyle złomu możemy zabrać. <laughs> Kotlecik.
Kotlecik.
No i tak wygląda nasz połów. Cały, cała kastra, kalfa czy hobok, jak to woli. Duże wiadro. No i resztę tutaj złomu, co dostaliśmy w prezencie. Trochę tego jest. Kawał grubej szyny. Trochę drobnicy. Wirniki, teowniki, blachy, pierdółka. Także połowione, pozbierane, elegancko. Myślę, trochę grosza wpadnie. Pozdrawiamy, miłego weekendu życzymy i pięknej pogody. Hej!